Jeżeli czegoś mi brakuje, to raczej się smucę. Jeżeli mam jakąś wadę, to nie jest to powodem radości dla mnie. W dzisiejszej Ewangelii widzę Jezusa, który z miłością spogląda na młodego człowieka, który ma pewien brak, ma jakiś defekt. Może nie jest to defekt w wyglądzie, czy w zachowaniu, czy jakaś niedoskonałość mentalna, fizyczna. Jezus chce pokazać młodemu człowiekowi, który przychodzi do niego z pytaniem o życie wieczne, czego mu brakuje, żeby to życie wieczne posiąść. I kiedy mówi o tym braku, to patrzy na niego z miłością. Właśnie to słowo i ten fakt bardzo mnie uderza, kiedy czytam dzisiejszą Ewangelię, że Jezus, widząc naszą niedoskonałość, naszą jeszcze niedojrzałość, On się nie smuci, ale On patrzy na nas z miłością. Patrzy z miłością, kiedy widzi, że czegoś nam brakuje, bo w tym braku chce umieścić swoją miłość, chce umieścić swoje ubóstwo, może swoją czystość, może swoje posłuszeństwo, żeby wprowadzić nas w życie wieczne. Odkryj przed Jezusem swoje braki, to, w czym nie domagasz, to, w czym jesteś niedoskonały, to, co sprawia, że jesteś smutny, bo widzisz, że czegoś nie masz, czego ci bra- czegoś ci brakuje, że nie żyjesz jeszcze pełnią życia. A spotkasz się ze wzrokiem Jezusa pełnym miłości i z konkretną wskazówką, podpowiedzią, co zrobić, żeby to życie w pełni odzyskać, żeby posiąść życie wieczne.